Cześć kochani, mamy sobotę, godzinę 5:57. Ja właśnie wstałam, a dzisiaj jedziemy na wesele. Jedziemy dosyć daleko, bo będziemy jechać 3 godziny. Muszę się teraz uszykować, ogarnąć, będę się pakowała, robiła śniadanie, także zapraszam na majówkę.
Prognozy pogody jest grupa Polskie Składy Budowlane, oferująca materiał izolacyjny Ursa od 20 lat na polskim rynku.
Właśnie wyruszyliśmy. Przed nami 3 godziny i 20 minut drogi do Lublina. Muszę jeszcze kupić górę do stroju kąpielowego, ponieważ uparłam się, że muszę mieć jeden konkretny, który mi się spodobał. I dostałam w H&M-ie w całej Warszawie tylko dół, nigdzie nie ma góry, więc liczę, że dostanę go w Lublinie. Pokażę Wam przy okazji, jak już jedziemy i mam ją pod ręką, kopertówkę, którą kupiłam wczoraj do weselnej stylizacji. Dostałam ją w New Looku i kosztowała 69 zł. Minus 10%, bo uśmiechnęłam się ładnie do pani, czy mogę być studentką, uczniem i dostałam wyjątkowo rabat.
Jest troszeczkę większa niż takie standardowe kopertówki. O, pokażę Wam porównanie do dłoni. Cena uważam bardzo fajna, ładnie wykonana, ma takie haftki z przodu kwiatowe. I pokażę Wam, co zabieram ze sobą w takiej kopertówce na wesele. Zawsze mam ze sobą okulary, chociaż nie zapowiada się, żeby pogoda dzisiaj dopisywała, ale okulary warto zawsze mieć. Portfel oczywiście z dokumentami, pieniążkami. Koniecznie muszę mieć ze sobą bibułki matujące, chusteczki, perfumetka z ulubionymi perfumami. Zawsze mam w torebce też coś do czesania, do poprawy fryzury. Po wykonaniu też makijażu, jak już ustalę, jaką pomadkę będę miała na ustach i jakiego pudru użyję, spakuję je do środka, tak żeby mieć do poprawek w trakcie wieczoru. Pokażę Wam też, jak wygląda ta kopertówka w środku.
Jakaś muzyczka może?
Już zaraz będzie muzyczka. Jest jedna przegroda, tutaj jest mała kieszonka zamykana na zamek i klapa. Nie ma żadnego paska, to jest typowa kopertówka pod rękę. Dobra, dojechaliśmy do plazy, lecę teraz do H&M-u kupić strój. Nie zabieram Was ze sobą, bo się bardzo spieszę. Makijaż niestety jestem zmuszona na szybko zrobić w aucie, ponieważ będziemy na pewno spóźnieni. Zacznę od nałożenia bazy. Zielona baza Make Up Forever Step 1, bardzo ją lubię. Nakładam zieloną, ponieważ na pewno zaczerwienię się w trakcie wieczoru, a zielony niweluje zaczerwienienia. Będę mieszała dwa moje ulubione drogeryjne podkłady, L'Oreal Infallible, tą wersję matującą kolor 22 i Bourjois Healthy Mix kolor Vanilla 52. Ok, podkład mam nałożony, przechodzę do korektora i będzie to ten nowy korektor kryjący z Sephory numer 20 Cream. Podkład i korektor będę gruntowała pudrem Banana Ben Nye. Twarz wykonturuję za pomocą mojego ulubionego bronzera wszechczasów z Duo Marca Jacobsa, tego 40. Rozświetlacz, którego dzisiaj użyję, to niezawodna Mary Luminizer marki The Balm.
W każdym jesteś piękny.
Ostatnim etapem konturowania będzie róż. Użyję dzisiaj Catrice numer 030 Love and Peach.
Makijaż oczu wykonam dzisiaj taki bardzo skromny i nie rzucający się w oczy. Użyję tylko jednej paletki, jest to Makeup Atelier Paris T22. Zacznę od położenia na połowę powieki od wewnętrznego kącika, tego najjaśniejszego cienia. Dziękuję. Dalej na środek powieki nałożę już ten środkowy cień. Dobra.
Co oznacza ten znak?
Ostry zakręt w prawo.
I co robimy?
Uważamy.
Trzymamy aparat.
Nakładam teraz ten przedostatni
<laughs> Już udało się.
cień z paletki. Trzymam aparat. Na koniec w zewnętrznych kącikach położę ten najciemniejszy cień tuż przy linii rzęs.
Już tak wypożyczyłem samochód i koleś mi mówi, no ale wie pan, ma pan tylko połówkę. Ja tak się zastanawiam, jak połówkę? No połówkę, ale dopiero połówkę wypiję na weselu, albo przywiozę, a wiesz, chodziło mu o bak, nie?
Ok, będę dokończała makijaż już w pokoju hotelowym. Na dolną powiekę nałożę teraz najpierw ten przedostatni cień, a później ten najciemniejszy. Mniej więcej do połowy od zewnętrznego kącika. I w wewnętrzny kącik nałożę jeszcze ten najjaśniejszy cień. Na usta nałożę pomadkę L'Oreala. Jest to Color Rich Matte odcień 103. Nie pokazałam Wam make-upu z bliska kamerą, robię to teraz telefonem w drodze do kościoła. Pomadka, wytuszowane rzęsy i brwi dodatkowo, bo o tym zapomniałam i domalowałam na ostatnią chwilę. Włosy tylko zalokowałam taką stożkową lokówką i rozczesałam i to wszystko tak naprawdę. No i myślę, że look jest całkiem spoko. I już po ślubie.
I mam teraz wesele.
Czas na imprezę.
Godzina mniej więcej 20:45. Przyszłam na chwilę do pokoju Łukaszowi po cygara, tabakę i obcinaczkę do cygara. Ups, spadła. No, także idę się bawić dalej. Cześć kochani, witam Was w niedzielę. Jesteśmy po weselu, godzina 11:30, nie widzicie, 11:35. Obawiam się, że spóźniliśmy się na śniadanie poweselne. Dopiero się ogarniamy i będziemy myśleli, co robić dalej. No, ja ledwie mówię, boli mnie gardło, także pomyślimy i miłej niedzieli. Jest godzina 14, my właśnie idziemy na śniadanie, obiad. Dopiero udało nam się <laughs> ogarnąć i wyjść. Także zabieramy Was ze sobą. O, a tutaj była wczoraj impreza. Już wszystko poskładane.
Jacuzzi, czy saunę.
Łukasz ma dzisiaj urodziny. Od rana odbiera telefony.
To jest Janów Lubelski.
Prezent ode mnie już dostał. Pokażę Wam, co kupiłam.
No, pod Lublinem, tak, pod Lublinem.
Czekamy teraz na obiad. 40 minut nam powiedział.
No, ale fajnie, jesteśmy w takim hoteliku ładnym.
Dostaliśmy właśnie żur. Mamo, nie gniewaj się, ale to był najlepszy żurek, jaki jadłam. Dobra, ja mam kurę. A ty, misiu, co zabrałeś?
No, fettuccine Alfredo.
No, dobra, jemy. Prezent Łukasza na urodziny to plecak marki Samsonite. Jest to plecak głównie na komputer i ten model zmieści maksymalnie 14-calowy ekran. Tak się prezentuje. O. Z boku ma jeszcze jedną taką kieszonkę tutaj na plecach. Generalnie tych kieszonek jest naprawdę sporo. Łukasz już sobie widzę zagospodarował chyba każdą. No, ja lubię robić praktyczne prezenty. Wiedziałam, że potrzebuję i bardzo się ucieszył, więc... Zeszliśmy sobie do łaźni i będziemy się taplać w wodzie.
Ok, ja jestem już gotowa, żeby wejść do wody. Pokażę Wam tylko jeszcze strój, który kupiłam. Jest z H&M-u. No i idziemy. To jest nasz apartament na dzisiaj. Jezu, jaka toaletka. Jak dla królowej prawdziwej. Pierwszy raz będę spała w łóżku z baldachimami. I najlepsza atrakcja to koło łóżka jest wanna z jacuzzi. Jeszcze zobaczymy łazienkę. Nie ma lodówki? Trudno, jakoś to przeżyję. Niech stracę. Pięknie. Proszę bardzo, jaką nam ładną kompozycję z ręczników ułożyli. Testuję te kosmetyki, które dostałam z Sephory marki Rituals i póki co powiem Wam, że bardzo podobają mi się i konsystencje, i zapachy, i działanie. Dam Wam znać na pewno niebawem, czy produkty się sprawdziły, czy też może nie. Ok, my wracamy właśnie do świata żywych i wybieramy się na przejażdżkę do Sandomierza. Pokażę Wam stylizację. Białe Air Maxy. Jest straszne światło i wyglądają w nim na żółte. Białe dżinsy, które kupiłam chyba w Stradivariusie jeszcze na letnich wyprzedażach, przecenione ze 160 na 20 zł. Sweterek, a kupiłam gdzieś w Ptaku, taki wiecie, do polatania. No i to tyle. Prosto i wygodnie. Jeszcze tylko płaszczyk i lecimy. Dojechaliśmy do Sandomierza i idziemy teraz zwiedzać.
Jesteśmy w hotelu, dojechaliśmy szczęśliwie. Mamy godzinę 22, właśnie wróciliśmy z wycieczki po Sandomierzu i będziemy świętować 29. urodziny Łukasza. Postanowiliśmy skorzystać z tego, że wesele było w bardzo ładnym miejscu i przedłużyliśmy sobie pobyt o jeden dzień, także wyjeżdżamy dopiero jutro po śniadanku. W ogóle jesteśmy w... Gdzie jesteśmy? W Janowie Lubelskim, Hotel Królewski. I polecamy na pewno to miejsce, ponieważ jest tutaj bardzo ładnie, bardzo ładna okolica. Jak dopisuje pogoda, to na pewno można tutaj pojeździć rowerem, pouprawiać sporty, jeśli ktoś lubi, pozwiedzać, pospacerować, jeśli ktoś lubi aktywny odpoczynek. No niestety nam dzisiaj pogoda, jak widzieliście, nie dopisała, także musieliśmy się przemieszczać autem. Także no właściwie to miejsce nie ma minusów, oprócz tego, że jest daleko od Warszawy. Jakby było bliżej, to może byśmy odwiedzali częściej. W każdym razie życzę Wam miłego wieczoru, sobie również. Mam nadzieję, że spędzacie majówkę równie dobrze. No. Jest poczeki, są jajka i to jest najważniejsze. Witam Was, kochani, w ostatnim dniu naszej majówki. Mamy poniedziałek, jesteśmy już po śniadaniu. Jest godzina prawie 11 albo już trochę po. Wyjeżdżamy z tego pięknego apartamentu. Najbardziej będę tęskniła za tą toaletką. Zobaczcie, jak ona była piękna. No i jacuzzi, wiadomo. Po drodze chcemy jeszcze odwiedzić Lublin, zwiedzić sobie Starówkę i będziemy się kierować prosto do Warszawy. Szczęśliwie udało nam się zajechać do Lublina, także idziemy zwiedzać Starówkę. Pogoda nam dopisała, świeci słoneczko, jest bardzo przyjemnie i będziemy teraz szukać jakiejś dobrej kawy i ciacha.
Usiedliśmy sobie w kawiarni Akwarela. Zamówiliśmy kawkę. Ciastko już zdążyłam zjeść po drodze, także ja odpuszczam. A ty?
No zobaczymy jeszcze, co przyniosą.
Zobaczymy. A może jeszcze jedno.
Coś innego niż pasza dla chomików.
<laughs> Ryneczek jest bardzo przyjemny, aczkolwiek mały, bo jesteśmy przyzwyczajeni do większego warszawskiego, a ja poznańskiego i Łukasz jeszcze do sopockiego molo na przykład. No, mały, ale urokliwy.
No nie wiem.
Bardzo ładnie tutaj jest, naprawdę. Przyszło moje cappuccino. Piękny wzorek dostałam. Także się postarali. A ty masz co? Americano.
Amerykano, tak.
I oczywiście nie mogliśmy się powstrzymać, jeszcze domówiliśmy szarlotkę. Zupełnie przypadkiem, spontanicznie okazało się, że jeden ze znajomych Łukasza jest tutaj w pobliżu. Tak się składa, że gość jest z Warszawy i nigdy nie mogą się zgadać, a kiedy my jesteśmy na wyjeździe, to się okazuje, że jest niedaleko, więc postanowiliśmy odwiedzić. Mam nadzieję, że zjemy tam jakiś obiad. Ja niestety jeszcze muszę dzisiaj odwiedzić moją pracę. Nie komentujcie. Nie, brak słów po prostu. No ale cóż. Już wróciliśmy do Warszawy. Zabieramy się za rozpakowywanie i szybciutko śmigniemy sobie jeszcze rowerkami nad Wisłę. Tak jakoś ten poniedziałek minął nam w podróży, także nic ciekawego może dla Was się nie działo. My bardzo miło spędziliśmy czas. Przed wyjściem postanowiłam jeszcze zrobić szybko naleśniki ryżowe. Przepis jest bardzo prosty. 2 jajka, szklanka mleka, 2 łyżeczki roztopionego oleju kokosowego i 3/4 mąki ryżowej. Najpierw mieszam mokre składniki, później dodaję suche i wszystko naprawdę wychodzi. Tutaj już się jeden smaży. I do naleśników podam sos czekoladowy, dżem aloesowy. Tutaj mamy dżem malinowy własnej roboty, masło orzechowe z miodem i białe winko. Mamy godzinę 19:20 i dojechaliśmy na krakowskie Przedmieście. Jest mnóstwo ludzi, coś tam koło kolumny się dzieje, a my jedziemy dalej chyba nad Wisłę.
Teraz zajechaliśmy na taki bardzo fajny plac, też w części krakowskiego przedmieścia. Jest tutaj taki taras widokowy i można sobie popatrzeć z daleka na Wisłę. No dobrze, kochani, na tym zakończę tego vloga. Dajcie proszę znać, czy podobają Wam się tego typu filmiki. Na pewno nie chciałabym go robić zbyt często, ponieważ sama uważam, że tego typu filmiki zastąpił już Snapchat i Insta Story. Tam możecie obserwować życie każdej vlogerki i vlogerki non-stop tak naprawdę. Vlogi mogę bardzo chętnie nakręcać dla Was, kiedy mam jakiś wyjazd, podróżuję dosyć sporo, czy w ogóle jakieś ciekawe wyjście. To bardzo chętnie coś takiego nagram. Natomiast myślę, że nie będzie u mnie tego typu filmików zbyt często. Mam nadzieję, że po sklejeniu tego, co dla Was nagrałam, okaże się to dla Was ciekawe i nie zanudzę Was na śmierć. No, żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo za uwagę. Pa, pa!